O! Widzę, że szukasz piekarnika. Ja na szczęście mam tę decyzję już za sobą, więc postaram ci się pomóc. Myślisz sobie, że to film przygotowany przez markę Amica? Tak, to prawda. Jestem aktorem, mam na imię Grzegorz, a to jest moja prawdziwa rodzina. Moja ukochana żona Elwira, nasz syn Igor i nasze złotko Viv. Viv ma dzisiaj swoje przyjęcie urodzinowe, więc stąd te całe zamieszanie. Ale przejdźmy do piekarników. Na co zwrócić uwagę, wybierając piekarnik? Dobre pytanie. Pojemność, szybkość nagrzewania, różnorodność funkcji, pieczenie na parze, łatwość czyszczenia. Zastanów się, czego potrzebujesz w swojej kuchni. To co? Nie traćmy czasu. Gdy zabieramy się za pieczenie, liczy się efekt. Żeby ciasto urosło i równomiernie się upiekło, a mięso było soczyste. W piekarniku Amica od tego jest BakingPro System. Dla moich łakomczuchów niezwykle ważne jest to, żeby nie musieli zbyt długo czekać. Nawet na rozgrzanie się piekarnika. Zatem czas start! Nasz piekarnik nagrzewa się w 3 minuty. To najlepszy wynik na rynku. W naszym domu zawsze się dużo gotuje, dużo piecze i dużo je. Dużo apetyty, dużo gości, więc i dużo mafinek. Zajęte obie ręce. Jest na to sposób, bo nasz piekarnik Amica otwiera się sam. Wystarczy dotknąć uchwyt. Łokciem, barkiem, nadgarstkiem albo z piąchy. W tym piekarniku możesz zmieścić aż 3 blachy pełne mafinek naraz. A efekt zawsze jest doskonały. Równomiernie wyrośnięte i przyrumienione babeczki. Mafiny pięknie rosną, ale niektórzy nie mogą się już doczekać, żeby je zjeść. Spokojnie, nic jej nie grozi. Zimny front działa niezawodnie, niezależnie od tego, jak bardzo rozgrzany jest piekarnik. Mafinki już gotowe. Wyglądają przepysznie, nic tylko jeść. Teraz wystarczy wyłączyć piekarnik, wyjąć mafinki i zaserwować je całej rodzinie. Ej, co się stało? Wyłączyli prąd? No tak. Zapomniałem, że nasz piekarnik ma również sterowanie za pomocą smartfona. O, niezły żarcik, Igor. <laughs> Dobry piekarnik sprawdzi się w każdej sytuacji. Urodziny na 114 mafinek, na co dzień, a także na niedzielny obiad. Nasz piekarnik ma pojemność XXL. Co to oznacza? Że zmieścisz w nim kurczaka, gęś, a nawet ogromnego indyka. Nareszcie możemy zaprosić całą rodzinę i w końcu jest szansa, że wyjdą najedzeni.
<laughs> Tak, gotowanie z taką parą to niewątpliwe wyzwanie. Za to gotowanie i pieczenie na parze to same plusy. Soczyste potrawy, mikroelementy i witaminy i genialny domowy chleb. Potrawy gotowane na parze to więcej energii nawet dla tych domowników, którzy najwyraźniej mają jej w nadmiarze. Mistrzem kuchni to ja nie jestem, ale dzięki gotowym programom parowym sam mogę przygotować zdrowe, smakowite i soczyste dania. Domowy wyrośnięty chleb? Nic prostszego. Z chrupiącą skórką. Soczysta ryba z warzywami pełnymi witamin? Proszę bardzo. Rozpływające się w ustach mięso? Proszę bardzo. Czas na podsumowanie. W naszej ocenie piekarnik Amica z BakingPro System wybornie daje radę. Ale oczywiście nie musisz ufać tylko nam. Zaufaj milionom Polaków, którzy od lat wybierają sprzęty Amica.